Zadanie dziewiąte. W zadaniu dziewiątym mamy dane kwadrat ABCD o boku długości A. Punkt E jest środkiem boku CD. Przekątna BD dzieli trójkąt ACE na dwie figury AGF oraz CFG. Zobacz rysunek. Mamy obliczyć pola figur AGF, czyli tego trójkąta, i EFGC, czyli tutaj tego czworokąta bliżej niezidentyfikowanego. I mamy tak, mamy podane, że długość boku w kwadracie jest A. Także z tego sobie skorzystamy. Tutaj mamy A na 2. I tak, w pierwszej kolejności mogę skorzystać z tego, że policzymy sobie pole trójkąta, a w zasadzie rozpiszemy pole trójkąta ADC. To jest w zasadzie połowa pola kwadratu. Pole kwadratu to jest a kwadrat, więc tu będziemy mieli 1 drugą a kwadrat. I z tego możemy sobie wyliczyć później pole tego całego trójkąta AEC. Ale najpierw pole trójkąta ADE będzie wynosiło 1 druga razy a na 2 razy a, czyli to będzie a kwadrat na 4. Może tutaj do uproszczenia też napiszmy a kwadrat na 2. Czyli w takim wypadku pole trójkąta AEC to będzie a kwadrat na 2, czyli pole tej połówki, odjąć pole tego lewego trójkąta. 1 druga minus 1 czwarta to jest 1 czwarta. Także pole sumy tego będzie wyglądać w ten sposób. Ale tak, możemy tutaj sobie zaznaczyć kąt alfa. I tutaj zaznaczę sobie kąt. On będzie miał miarę 45 stopni minus alfa. Czemu tak? Użyję ten kąt, obliczę sobie sinusa i kosinusa alfy i później obliczę sobie ten kąt, żeby policzyć tutaj długość. Jeszcze mogę dopisać, że AG, jako że to jest połowa przekątnej, ma długość A pierwiastku z 2 na 2. Czyli tak, najpierw potrzebuję AE obliczonego. AE do drugiej z Pitagorasa to jest A kwadrat plus A na 2 do drugiej, czyli to jest A kwadrat plus A kwadrat na 4, to jest łącznie 5a kwadrat na 4, czyli nasze AE ma długość A pierwiastku z 5 na 2. I teraz tak, następna rzecz, którą tutaj obliczymy, będzie właśnie sinus alfy i cosinus alfy. Sinus alfa będzie wyglądał w ten sposób, że to jest DE, czyli A pierwiastku z 2, podzielone na przeciwprostokątną, czyli A pierwiastku z 5 na 2. To nam daje A na 2 razy 2 na A pierwiastku z 5.
Tutaj po skosie się skraca. 1 przez pierwiastek z 5. No a 1 przez pierwiastek z 5 to jest pierwiastek z 5 na 5. Czyli mamy coś takiego. Kosinus natomiast alfy to będzie a, no to napiszę a pierwszych może, żeby tutaj nie było wątpliwości, dzielone na to. Sposób ten sam, tylko na końcu nam wyjdzie, że to jest 2 na pierwiastek z 5, czyli to są 2 pierwiastki z 5 na 5. Po co mi takie obliczenia, się możecie spytać? Obliczenia mi takie się przydadzą, ponieważ tutaj mam kąt prosty, jako że to są przekątne kwadratu, to mam tutaj kąt prosty. Dlatego mając tutaj konkretnie kosinus, obliczę sobie tą długość AF. Nazwijmy ją x dla uproszczenia. I tak, policzę sobie kosinus 45 stopni minus alfa. Taki kosinus się rozpisuje w ten sposób. To jest 45 stopni kosinus alfa plus sinus 45 stopni sinus alfa. Czyli mamy, może albo dobra, zmieszczę. Pierwiastek z 2 na 2 razy 2 pierwiastki z 5 na 5 plus pierwiastek z 2 na 2 razy pierwiastek z 5 na 5. No i powstaje mi w tym momencie, że to są... Tutaj nie będę skracał tego, będzie wygodniej to zrobić. 2 pierwiastki z 10 na 10 plus pierwiastek z 10 na 10, czyli łącznie to są 3 pierwiastki z 10 na 10. Mając tego kosinusa, mogę sobie rozpisać, że kosinus 45 stopni minus alfa to będzie w naszym wypadku a pierwiastków z 2 na 2 dzielone na x. Czyli 3 pierwiastki z 10 na 10. Jeżeli dzielimy to, to wskakuje do mianownika, to będzie a pierwiastków z 2 na 2x. I teraz tak, wymnóżmy sobie po skosie. Będziemy mieli 6 pierwiastków z 10x. To się równa 10 pierwiastków z 2a. Podzielimy przez 6 pierwiastków z 10. Mamy, że x to jest 10 pierwiastków z 2a przez 6 pierwiastków z 10. Tutaj to nam się skróci przez 2. Tutaj w zasadzie też możemy coś takiego zastosować. Czyli mamy 5a na 3 pierwiastki z 5. W zasadzie myślę, że zostawię to w tej postaci. I teraz tak, mając tutaj ten trójkąt AGF, ja go sobie narysuję, żebyście wiedzieli, o co mi chodzi.
Mamy trójkąt AGF i tak, tu jest A, tu jest G, tu jest F. Tą długość znamy jako A pierwiastek z 2 na 2. Tutaj mamy kąt prosty, a tutaj mamy, że to jest 5a na 3 pierwiastki z 5. Wystarczy, że obliczymy sobie tą długość GF, niech będzie, nazwijmy ją B. No i mamy w zasadzie wszystko, czego będziemy potrzebowali. Bo tak, b kwadrat to się równa 5a przez 3 pierwiastki z 5 do drugiej minus a pierwiastków z 2 na 2 do drugiej. Czyli mamy 25a kwadrat na 9 razy 5. Łatwiej się skróci, nie będę rozpisywał. Minus 2a kwadrat na 4. I tutaj tak 5, tu 1, tu 2. I tak. Włączę sobie automatyczne rysowanie, bo widzę, że tutaj mi wariuje. Mamy 5a kwadrat na 9 minus a kwadrat na 2. Czyli po usunięciu niewymierności, znaczy niewymierności, wspólny mianownik to będzie 10a kwadrat 18 minus 9a kwadrat 18, czyli a kwadrat 18. Czyli nasze b to będzie a na 9 razy 2, czyli 3 pierwiastki z 2. Czy jest sens? Nie będę tego usuwał. Czyli tak, teraz możemy pole tego AGF obliczyć. No tutaj mamy B, że to jest A przez 3 pierwiastki z 2. Czyli pole AGF w tym momencie to będzie po prostu zwykłe pole trójkąta, 1 druga razy A pierwiastków z 2 na 2 razy to B, czyli A na 3 pierwiastki z 2. I tutaj tak, nie usuwałem, bo te pierwiastki z 2 się skracają. Mamy a kwadrat na 4 razy 3, czyli na 12. I teraz tak, wróćmy sobie. <clears throat> Mamy tutaj, że pole tego trójkąta AEC, policzyliśmy, że ono jest a kwadrat minus 4. Czyli pole tego czworokąta, nie sprawdziłem nazwy, jak on jest w zadaniu, CEFG. Dobrze. Czyli pole CEFG to będzie pole trójkąta AEC Minus pole tego AGF. To pole wynosiło a kwadrat na 4, a to pole mamy a kwadrat na 12. Czyli tutaj mamy 3a kwadrat na 12 minus a kwadrat na 12, czyli to pole wynosi 2a kwadrat na 12, a więc wyjdzie nam a kwadrat na 6. I to jest całość tego zadania. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.